Przetachane, ostrugane, sfazowane, docięte. O matko boska, nie wiem, czy to widać, ale krąży tutaj z 200 os. Jakieś gniazdo tam było. Witam Was, moi drodzy, kolejnego cudownego dnia. Żeby nie było za łatwo, dzisiaj w słońcu jakieś 38 stopni. No ale hartować się trzeba, nie? W ostatnim odcinku troszkę sobie porozmawialiśmy o samej krokwi koszowej. <clears throat> Z tym, że przemyślałem nieco sprawę i nie chcę sobie jakoś zanadto tego utrudniać. Już Wam powiem, o co chodzi. Mianowicie dla tych, co nie są na bieżąco, to są krokwie koszowe. One będą tak ustawione sobie pod kątem, nie? Leżąc mniej więcej w tym miejscu na tej oto desce. Troszkę już zdążyłem zmienić koncepcję, bo na początku zamiast tych dwóch desek, bo jedna będzie pod drugą, miała być taka kantówka, ale to troszkę jest zbyt ciężkie i karkołomne, więc będą dwie małe. Problem polega na tym, że najpierw chciałem sobie to wszystko ułożyć i potem wymierzyć długość słupów. Słupów, do których zrobiłem dziury tutaj, bo sobie to będzie leżeć na tym podciągu. Jeden i tutaj drugi. Ale jeśli ja to sobie wszystko przecież złożę, czyli położę sobie krokwie na tym, bo to mniej więcej jest powiedzmy ten poziom, skręcę, postawię na słupie, to ja tego nie będę mógł przecież podnieść, żeby wyjąć to rusztowanie. A nauczony tym, że takie karkołomne rzeczy drylują energię i chęć do pracy, więc sobie to rozwiążemy inaczej. To jest plus posiadania wszystkich wymiarów w programie. Od OSB, tu tego wymiaru nie ma, bo go sprawdzałem wcześniej. Od góry OSB do góry podciągu miało być 252 mm. U mnie jest 250. Czyli już. No.
245, no. 247. Jeszcze zobaczymy tam. W każdym razie różnica nie jest wielka między tym, co jest w programie, a tym, co jest w rzeczywistości. No, 247. No to będę musiał tam uwzględnić pół centymetra różnicy, powiedzmy. A drugi wymiar jest od góry OSB do góry górnego oczepu. To jest istotne, że jeśli ten wymiar i ten mi się zgodzą, no i zakładając, że te wszystkie krokwie podocinałem tak, jak ma być, według kątów, no ale po to tego pilnowałem, żeby nie mieć z tym problemu, no to po położeniu w odpowiednim miejscu, tu też to jest wymierzone ostatnio, tu ma się zaczynać, znaczy raczej kończyć prawa część, zaczynać ma się z końcem słupka. Tam też to jest poznaczone, już Wam pokażę. Jeśli to wszystko mi się zgodzi, to wychodzi na to, o, tutaj ma się z kolei kończyć, nie? I do początku oczepu. Jeśli te wszystkie kąty są w porządku, a przykładałem do tego sporą wagę, to mogę bez składania tego wymierzyć sobie długość tych słupów. Biorę sobie grubości tych dwóch desek. Wiem, że tutaj idzie krokiew koszowa. Wiem, że do góry tej deski, od góry podwaliny ma być 3090, więc jeśli sprawdzą mi się te wymiary i będę wiedział, że to jest zgodne, no to po prostu biorę sobie te dwie grubości, od tego odejmuję sumę i wychodzi mi wysokość słupka. Zaraz sobie tu zrobię kalkulację i spotkamy się na dole, gdzie będę już sobie mierzył ten słupek. No dobra, sprawa wygląda następująco. Tutaj mamy gdzieś ten podciąg, powiedzmy, i wymiar tu miał być 252 z komputera, a od OSB 1028 do góry oczepu. A mi wyszło tutaj, tak jak pamiętacie, jakieś 247 od tego do tego i 1033, czyli tu mam więcej, tu mam nieco mniej, czyli ogólnie posadzka jest niżej tam o pół centymetra. Ale mnie interesuje sumaryczny wymiar, no bo ten słup nie stoi na OSB, stoi na podciągu i tu się okazuje, że to plus to, to jest to plus to, nie? Bo mamy tutaj 1200, 4, 5, 6, 7, 1280, dobrze zaliczę?
1200, tak, 1280. Jak to sumujemy, tu mamy 1250, 1280 też. Więc ten wymiar 3090 obowiązuje. W takim razie muszę sobie zmierzyć to, zmierzyć to. Tam chyba jest jakieś 87 mm, ale muszę to sprawdzić. A właściwie to wiecie co? Mam odpad z tej deski. Gdzieś. Gdzieś go mam. Gdzieś go tu. Tu żem doł. A żem go doł. Żem go doł. Gdzie ja żem go doł? Tararam, para, pa, pa, pa. Ciekawe. No to zmierzymy sobie to. Tu mamy te same deski. 88. 88. No, więc mamy 3, 0, 9, 0 minus 2 razy 88 i wynik da nam wysokość słupa. Słupa, który jest sobie, jeden jest tu, drugi jest tutaj. Czekają od zamierzchłych czasów, aby je stamtąd wyciągnąć i użyć. Oczywiście, jak widać, są one nieostrugane, dlatego też jak tylko sobie je wyciągnę, pierwsze co w ogóle sprawdzę, czy da się je uzyskać z jednego słupa. Jeśli nie, no to trzeba będzie strugać dwa. Miejmy nadzieję, że troszkę się to przyfarci, wystarczy jeden. Bo w tejże temperaturze to zaraz tutaj człowiek wykituje. No, więc ja sobie to zaraz wykalkuluję, pomierzę i widzimy się za chwilkę. O Matko Boska, nie wiem, czy to widać, ale krąży tutaj z 200 os. Jakieś gniazdo tam było. Budowa bawi i uczy. No nic, udało mi się to jakoś wykaraskać bez pożarcia. Póki co. To jest jedna belka, to jest druga. I tam mi wyszło, że mam mieć 2, 9, coś tam, coś tam. A mamy tutaj No, 2,9 jest tutaj. Ta deska ma jakieś 4 metry, tamta pewnie ma coś koło 5. W każdym razie żadna nie ma takiego wymiaru, żeby z jednej wydały dwa słupki, więc muszę ostrugać oba i przyciąć oba. Tak więc stare dobre zajęcie, czyli włączamy sobie strugareczkę. Tylko ostatnio coś nożami pociągnąłem po betonie i ten chyba się troszkę stępiło, więc muszę to troszkę to jest stępione. No więc sobie to wymienię i zaczynamy zabawę. No i tak to wygląda. Sfazowana kantóweczka ostrugana z wszystkich stron. Teraz sobie damy ją tam na bok. Wsadzę tę drugą. Ostrugam dokładnie tak samo. I zrobię sobie jakąś konstrukcję, bo rozstaw między tymi podporami jest za duży, bo gdzieś cięcie wychodzi tutaj. Gdzieś tam na ziemi sobie to ustawię, żeby dociąć to na wymiar. No, powiem Wam, że człowiek nabrał wprawy przy tym struganiu. Wygląda to całkiem, całkiem. Ach. Przy okazji muszę Wam powiedzieć, że strugarka, gdzie noże kosztują 2,50, są jeszcze do tego dwustronne. Daje spokojnie radę przy takich pracach. No nic, to widzimy się za chwilkę.
Chwila pracy, obie kantówki są już ostrugane i najpierw sobie zetnę cały jeden bok, ponieważ to jest z tartaku tak cięte, to nie jest równo pod kątem prostym, więc potrzebuję mieć bazę wymiarową. To jest już naokoło wymierzone, tak samo to. Jak sobie to zetnę, wtedy od tego będę mógł te 2,914 bodajże sobie wymierzyć. Zrobię drugą taki obrys, tutaj też zetnę. No i nie wiem, czy pamiętacie ostatnio, jak ciąłem te kantówki. No ale zagłębiarka wchodzi na 50-55 mm, a że to ma 145. To znaczy, że na środku zostanie jeszcze taki kwadracik do wycięcia. No i to piłeczką ręczną w 38 stopniach będziemy sobie docinać. A ponieważ to raczej nie wyjdzie równo, więc na końcu jeszcze strugareczką takie zziu, jeden szlif, będzie równiutkie i można to kurestwo wrzucać już na górę. I miejmy nadzieję, będzie to ostatni element do zrobienia z tą krokwią koszową. Oprócz tego, że trzeba to jeszcze tam wsadzić, skręcić. No, to ja się biorę do pracy. Obcięte naokoło. Jak widzicie, albo nie, został tu taki mały cycek na środku. No więc co? Robótki ręczne. Żeby was tu ustawić. No, jest gotowe, tylko że to nie może tak wystawać, nie? No bo na tym to ma stać. Więc muszę to lekko sobie ostrugać. Ale powiem wam, że do bazy wymiarowej nie potrzebuję tego, więc to sobie zostawię na sam koniec. Stąd sobie wymierzę. Znowu zrobię tą obwódkę ołówkiem. Przetnę sobie to, dotnę i potem na koniec strugareczką zrobię ostatni szlif. Powiem wam, że 38 stopni to nie jest temperatura, w której człowiek czuje się dobrze. Pamiętajcie, dzieci, pijcie dużo wody. To może nie zdechniecie przed końcem budowy. Kantóweczki są już docięte na wymiar. Pomijając ten ukrop, to całkiem sprawnie to poszło. No to oczywiście zostały takie bardzo duże wybulenia, to nie może tak wyglądać. Jeśli chodzi o wymiar, to miało być 2,914. Zrobiłem chyba to z lekkim zapasem 2,916, ale zobaczymy. 1, 6. Dokładnie.
I teraz co? Teraz po prostu uruchamiamy sobie strugarkę. Zaraz wam to zresztą wszystko pokażę. No i teraz jeszcze druga strona. I w tenże sposób dwie kantóweczki 2194 wyciągnięte z gniazda os, przetachane, ostrugane, sfazowane, docięte, wyszlifowane. Teraz trzeba je tylko tam wsadzić i powoli do przodu. Witam na stropie. Nasze kantóweczki są wsadzone. Był troszkę problem z ustawieniem w pionie, bo się wywracały, więc dałem takie rozpórki. To rusztowanie cofnąłem, tak jak wam opowiadałem, żeby nie kolidowało mi i żebym nie musiał mieć konieczności jakiegoś rozbierania go, żeby wyciągnąć spod tych legarów, więc teraz spróbuję pójść po prostu na górę, tę deskę podnieść i położyć. Potem sobie przykręcę od góry takim oto krokwiowym, który już znacie. Połapię sobie tą dechę. Tak. Złapię jedną, złapię drugą, tak żeby się równo kończyły. Potem połapię sobie pion w jednej i w drugiej płaszczyźnie i wsadzę tą drugą deskę na górę i potem będę myślał, co z tymi ciężkimi krokwiowymi. Powiem wam, że troszkę w tym słońcu to nie jest najmądrzejsze, bo lekko się już kręci w głowie, ale trzeba to zrobić, no cóż począć. No dobra. Powiem wam, jakieś to typowe. Jak tylko to udało mi się postawić, dostałem SMS-a o tym ostrzeżeniu, że będą burze, grady, wiatry. Więc stwierdziłem, że poprzykręcam tutaj zastrzały z OSB. Spełnia to swoją rolę.
Bardzo dobrze. No i tutaj mamy tą deskę przykręconą. Tu, tam, tu. Tam już nie dałem rady, ale i tak to wystarcza, żeby to złapać. Poza tym to już zaczyna pracować jako cała konstrukcja, nie? No, nic się nie dzieje. A teraz, co najważniejsze, no, będzie. Będzie. Nie, zobaczmy tu. No jest. Więc nie jest źle. Problem taki, że ta najwyższa deska jest tylko położona, a nie przykręcona. Zastanawiam się, czy korzystać dalej z tych wkrętów, tych najdłuższych, czy po prostu połapać to pod kątem na tych małych. Bo i tak docelowo pójdzie jakaś taka większa śruba, żeby to złapać, żeby się na pewno nie ruszało. No i potem jeszcze będzie to połapane z krokiewą koszową. Zastanawiam się, jak ja to cholera wsadzę, ale to już jest chleb powszedni. Także nawet mnie to nie dziwi, że takie problemy tutaj są. Dzięki za oglądnięcie odcinka i zapraszam Was na następny dział.